To jest samochód, w którym będę zamknięty na kolejne 50 godzin. Czas już oficjalnie wystartował i witam was na pokładzie. Nie ma tutaj nigdzie toalety.
Jak widać.
Jeszcze nie wiem, jak tu będę spał, nie mam tu nawet wody. Jestem przerażony.
Szczerze to nawet nie wiem, czy to jest w ogóle wykonalne, dlatego zapytałem o to kilka bardzo mądrych osób.
<laughs> Mam takie pytanie do ciebie, mamo. Czy jest realne spędzić 50 godzin w samochodzie bez przerwy?
Nie.
50 godzin.
No, nawet nie możesz dotknąć ziemi podłogi.
Nie ma opcji, przecież ty co godzinę chcesz siku, a co 2 godziny musisz robić przerwę.
Pierwsza godzina wyzwania. Wylądowaliśmy w iście niezbędnej lokalizacji.
Dla nas będzie jeden zestaw Big Mac frytki i cola.
I korzystając z okazji panu z Maka też zadałem to pytanie.
No to trzeba dużo kawy wypić.
<laughs> Okej, dziękuję w takim razie. Pan we mnie wierzy i to jest najważniejsze.
Smacznego.
Smacznego.
Przez większość wyzwania będzie mi towarzyszyć Wika, która ma bardzo ważną rolę.
Oprócz ostatniej frytki i telefonu nie mam tutaj nic.
Masz mnie,
Super. Dlatego Wiktoria przygotowała mi kilkadziesiąt zadań.
które utrudniam ci życie.
Jeżeli będę chciał dostać jeden przedmiot, będę musiał wykonać jedno zadanie.
O co teraz walczysz?
Patrzę na to, że spędzę tu kolejne 2 dni, przydałaby mi się ładowarka do telefonu.
O no.
I na sam start chyba wylosować zadania gorszego już się nie dało, no przysięgam.
Uwaga, uwaga, tam jest jedno zadanie, które bardzo chciałabym, żebyś wylosował.
Pewnie kup burgera kolejnego albo coś.
Bardzo.
A na ten moment mam dojedź do Łodzi bez map. Ty się, kochanie, dobrze czujesz?
Tak.
2 kilometrów bez map nie dojadę, a ja go mam dopiero 130!
Słuchaj, szkoła przetrwania.
Jeśli Wiktoria zdoła mnie wyciągnąć z samochodu przed czasem, zostanę oblany slime'em. Jednak jeśli wytrzymam do końca, ona zostanie oblana slime'em.
Wiktoria właśnie poszła po podobno potrzebne mi rzeczy. Ja jej już nie ufam. Do tej trasy muszę się jakoś przygotować. I to jest błąd, bo lada moment będę musiał iść do ubikacji, a nigdzie jej tutaj nie mam. Cześć.
Wróciłam, mam dla ciebie wodę.
Jaka to jest podpucha, skarbie. <laughs> Im więcej wypiję, im więcej zjem, tym będę musiał szybciej pójść do toalety. Przejrzałem cię.
Do Łodzi powinniśmy dojechać w lekko ponad godzinę, a w tym czasie nawet nie wyjechaliśmy z miasta.
W prawo, prosto, w lewo.
No ja mam nadzieję, że my w ogóle dojdziemy.
Oby, zależy mi na tej ładowarce.
Bez niej w wyzwaniu nie przetrwam, dlatego muszę się bardziej postarać.
Przepraszam, przepraszam. Pani mnie olała totalnie.
Nawet nie drgnęła.
Druga godzina, nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy.
Jeśli okaże, że idziemy w złym kierunku, prawdopodobnie będziemy musieli stać w całym tym korku.
Pojechaliśmy źle i to już prawie trzecia godzina błądzenia po Polsce.
Gdzie my jedziemy?
Ja naprawdę nie wiem.
I gdy byliśmy już najbardziej zwątpieni na całym świecie, w ostatniej chwili zobaczyliśmy pewien znak.
Na którym mam nadzieję, że będzie napisane Łódź. Jeżeli nie, to pewnie już tam nigdy nie dojedziemy. <laughs> Nigdy. Jest!
Będzie tam?
Łódź!
Jest
Łódź!
I tak oto po 4 godzinach nieustannej jazdy nareszcie jesteśmy już w Łodzi.
Nie wierzę, że udało nam się dojechać do tej Łodzi. To jest piękne uczucie, kochanie. Poproszę swoją ładowarkę.
Proszę bardzo.
Ten kabel mi się bardzo przyda.
Idę rozprostować nóżki.
O niczym tak bardzo nie marzyłem, żeby zrobić dokładnie to samo, ale całe szczęście główka pracuje i zrobiłem to.
Nie!
To była najlepsza chwila od ostatnich 5 godzin.
W tym filmie najbardziej boję się nocy, że zabraknie mi paliwa. Nie wiem, jak zatankuję, ale jeszcze boję się jednej rzeczy, która na pewno spowoduje, że mógłbym przegrać ten challenge.
Ja.
Policji. Wyobraź sobie, że jest kontrola. <laughs> Przychodzi policjant, mówi: proszę wysiąść z samochodu.
Ja się zastanawiam, jak ty sobie poradzisz z dwójką.
Nie będzie jej już nigdy.
W piątej godzinie wyzwania zjedliśmy, w szóstej wracaliśmy do domu, a w siódmej potrzebowałem zdobyć kolejne przedmioty.
Ja nie mogę doczekać się nocy, ale zanim do tego dojdzie, będę potrzebował bardzo ważnej rzeczy, mianowicie koca.
Da się chyba zrobić.
3, 2, 1, wybieram w takim razie. Co będę musiał zrobić? Daj 100 zł subskrybentowi.
O!
Więc w takim razie jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować kanał właśnie teraz. W przeciągu najbliższych 7 dni jedna osoba dostanie stówę. Czy to jest zaliczone?
Tak.
Poproszę mój koc w takim razie.
Poprosiłem również o szczoteczkę do zębów, w zamian za to musiałem odgadnąć tytuł piosenki.
Awaryjne światła Friza, najnowsza piosenka. Ale szybko poszło!
I pojawił się największy do tej pory problem.
Coś jeszcze chcesz?
Tak, ale ty mi nie pomożesz, potrzebuję siku.
I masz lipy, bo jest dużo osób w okolicy.
Dlatego plan jest następujący. Krok pierwszy, muszę zaczekać, aż się ściemni. Krok drugi, muszę odjechać w bezludne miejsce. Tam szli przed chwilą ludzie. I ja mam nadzieję, że to tylko nie będą widzowie, błagam.
Krok trzeci, znaleźć jak najbardziej ukryte miejsce.
To jest, słuchajcie, survival. Jakoś tak muszę tutaj zrobić siku. Więc wiecie co? Ja może tego nie będę nagrywał. No wybaczcie, no nie da się. <laughs> Od razu lepiej. <laughs> Witam w mojej sypialni. Tak to wygląda. Mam kamerę tutaj, tutaj. No i więcej już nie mam, bo już mi się nie chciało montować. Jestem po prostu zmęczony.
Kolejne 30 minut wierciłem się, aby odnaleźć najlepszą pozycję do snu. Wiecie, no tak, żeby się wyspać. I zgadnijcie co? Dam, dararam. <clears throat> Nie wyspałem się.
5:40. To była ciężka noc. Budziłem się dosłownie co chwilę, co pół godziny. Podjechałem w nieco inne miejsce i do końca zostały nam 34 godziny i 2 minuty. Gdybym tylko mógł, to już bym stąd wyszedł. A więc oto dlatego potrzebny jest mi plan działania. Krok pierwszy, musimy tu jakoś posprzątać, bo jak widać, tu jest bałagan, tu jest bałagan. Krok drugi, koniecznie muszę natankować ten samochód, bo za kilka godzin go oddaję. A to dlatego, że przed nami największy zwrot akcji w historii wszystkich filmów. Ale wcześniej przed nami poranna rutyna.
Myjemy ząbki, rozciągamy się, poranna toaleta i takie tam.
O ja! O ja! Wiktoria zapomniała zabrać ze sobą ostatniego pancake'a, którego kupowała wczoraj w Łodzi i oto on! Nic tak dobrze nie smakuje jak kradziony pancake.
Już niedługo z tego i tak naprawdę dużego i świetnego samochodu przesiądziemy się do najmniejszego, jakiego tylko mogliśmy wypożyczyć. Tylko po to, aby jeszcze bardziej utrudnić to wyzwanie.
Do odbioru mniejszego samochodu zostały nam jeszcze 3 godziny. Potrzebujemy na pewno zatankować ten samochód, żebym go mógł zwrócić, ale żeby to się w ogóle mogło stać, najpierw musimy zacząć dzień od kawki.
No i oczywiście, jedź, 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 jedź.
I mam jeszcze takie też pytanie nietypowe. Myśli pani, że jest realne spędzić 24 godziny w samochodzie bez przerwy, czy nie?
Czy zamówienie na monitorze się zgadza?
Zgadza. Zebraliśmy się tutaj, ponieważ musimy uzgodnić wspólną operację. Potrzebuję natankować samochód, ale nie zrobię tego, będąc cały czas w samochodzie.
Okej, co proponujesz? Cały dzień puszczamy moją muzykę i musisz wykonać dwa zadania.
Jestem mistrzem negocjacji, więc zgadzam się.
Proszę bardzo.
Uwaga.
Uwaga.
Zadanie pierwsze z dwóch. Co będę musiał zrobić? Trening! Dobrze! Ale jak ja to zrobię trening?
Najtrudniejsze było stworzenie do tego miejsca, ale jak to mówię, dla chcącego nic trudnego i właśnie robię 600 pompkę. Stąd ta mina. O, już 601. 602.
Trening wykonany, teraz czas na drugie zadanie.
Jedno zadanie dzieli mnie od zatankowania samochodu. Piknik. Mam zadanie zrobić piknik w samochodzie.
Tak.
Co ty miałeś w głowie, wymyślając te zadania? To jakieś 2 godziny. Krok pierwszy. Znaleźć dobre jedzenie.
Znowu tutaj?
Mamy jedzenie, przed nami teraz krok drugi. Potrzebujemy znaleźć idealne miejsce na nasz piknik. Tam, dararam, dojechaliśmy.
Skarbie, ale to jest miejsce, w którym ty śpisz.
Jeszcze ci się spodoba, zobaczysz. <laughs> Krok trzeci do twojego wymarzonego pikniku to jest zrobić tutaj przestrzeń.
Skarbie, ja nie wiem, jak ty sobie poradzisz w tym mniejszym samochodzie.
Ale w sumie to wyszło, że zrobienie tego pikniku to była najlepsza decyzja w całym tym wyzwaniu.
Jo, ile tu jest miejsca!
Dlatego ja się dziwię, dlaczego ty tak nie spałeś.
No i to jest życie! Kurczę, czemu ja tego wcześniej nie wymyśliłem? Wiesz, co jest najgorsze? W tym małym samochodzie na pewno już nie będę miał aż tyle miejsca, co tutaj. To jest tutaj piękne! O, jabłuszko z maka,
Dotychczas to była najpiękniejsza chwila. Dwa zadania już za mną i teraz przyszła pora na tankowanie. Przez Wiktorię, która nigdy tego nie robiła. <laughs>
Hello, Wika, czy dasz sobie radę?
No muszę.
Kto jak nie ty, powodzenia. Dobrze, dobrze, o to chodzi.
O, jak śmierdzi.
Misja z tankowaniem zakończona sukcesem, ale wtedy też u Wiktorii zauważyłem pewną zmianę.
Po tankowaniu jeszcze musimy dokładnie wyczyścić ten samochód. Bardzo ci, Wiktoria, dziękuję. Naprawdę doceniam to, że ty to robisz. Widzę, że chciałabyś być oblana slime'em.
Nie, ale też nie chcę, żebyś płacił karę nie wiadomo jaką.
<laughs> Dziękuję. Pomimo, że Wiktoria chce mnie stąd wykurzyć, to i tak mi momentami pomaga. To jest cudowne.
Przyszedł ten moment, kiedy musimy oddać samochód.
Tak, i co teraz? I żeby przenieść się do tego mniejszego, potrzebuję z tego wyjść.
Oj, co teraz?
Na dosłownie chwilę, nie mamy innej możliwości, tylko dlatego, że muszę przenieść do mniejszego samochodu, żeby było jeszcze trudniej.
To myślę, że okej, wynagradzasz nam tym, że jest po prostu mniejszy samochód.
Tak, będzie o wiele trudniej. Zwróćcie uwagę, jaki ten samochód jest duży, a zwróćcie uwagę teraz... <clears throat> No właśnie, jesteśmy znowu w tym samym miejscu i witam was w nowym samochodzie. Miejsca jest jeszcze mniej, samochód bardzo fajny, tylko problem jest taki, że on nie jest przystosowany do spędzenia tutaj, uwaga, dokładnie 27 godzin i 25 minut. Ostatni raz tutaj byłem, gdy challenge się rozpoczynał. Nie miałem dosłownie nic, a teraz w naszym ekwipunku mamy telefon, ładowarkę, wodę, szczoteczkę do zębów, koc i to chyba tyle. Już więcej nie mam. <laughs> Oficjalnie jestem już tutaj ponad 24 godziny, hurra! W związku z czym postanowiłem sobie trochę ten czas wynagrodzić i zamówiłem dwie pizze, ale przynosi mi ją dostawca, ale nie wie, że musi ją mi przynieść tutaj, do samochodu. I pytanie, czy ją w ogóle odbiorę. Czas leci, za 5 minut powinien tutaj być. Chyba go widzę. Proszę, to niech to będzie on. Proszę, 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 jestem tak głodny. Nie wyglądasz jak pan z dostawcą pizzy.
Ja nie wiem, co ty zrobiłeś, skarbie.
Tak teraz sobie przypomniałem, że gdy byłem 50 godzin w najmniejszym apartamencie na świecie, tam również po 24 godzinach sobie zamówiłem dwie pizze. Ciekawe, czy to jest jakiś przypadek.
Tylko tam nie miałeś z kim dzielić jej.
Mam autentycznie dość. Do końca zostało 21 godzin i 30 minut. I tak mi się nudzi, że sobie nie wyobrażacie. Nawet była tutaj policja, przysięgam! Przyszła tutaj do mnie i zaczęła zadawać mi pytania, czy przypadkiem gdzieś tutaj nie mieszkam, bo widzę, że tutaj spędzam dosłownie cały <laughs> dzień. I sprawdzili mi dowód osobisty, czy przypadkiem ten samochód nie jest kradziony.
I jak już myślałem, że nic gorszego mnie nie spotka, to stało się to.
Źle się czuję. Dopadła mnie, słuchajcie, alergia. I zresztą to też na pewno widać. Mam spuchnięte oczy, łzawia mi, swędzi mnie nos, głupia trawa. Jest teraz autentycznie ciężko. I nagle pojawia się taka Wika, która zamiast mnie stąd bezczelnie wypraszać i korzystać z tego, nagle mnie tutaj ratuje i przynosi mi tosty.
To było przekochane, zostawcie dla Wiki łapkę w górę, a teraz przed nami druga noc.
Problem jest teraz tylko taki, że nie mogę spać dokładnie w tym samym miejscu, w którym spałem wczoraj, bo tam są drzewa, a ja mam na nie alergię.
Wydawałoby się, że znalazłem idealne miejsce do spania, ale jest z nim jeden mały problem.
I wszystko byłoby super, gdyby nie to, że wziąłem tutaj bilet i zapłacę za niego dopiero przy wyjeździe z parkingu. Ale nigdzie tutaj nie ma cennika, więc nie wiem, ile ten bilet kosztuje. Kurczę! Więc może się okazać, że zapłacę za tę noc 10 zł lub tyle, ile bym zapłacił za czterogwiazdkowy hotel. Więc witam w mojej sypialni! Na razie nie prezentuje się to najlepiej. Miejsca za dużo niestety nie mam, ale to nic. Musimy go zrobić wystarczająco dużo, czyli ten fotel położymy, otworzymy drzwi, żeby trochę nam tu przyszło świeżego powietrza. I uwaga, zmieńmy oświetlenie. O, napiszcie w komentarzu Mati super cięcie. Dzięki. Zostało mi dokładnie do wyjścia 18 godzin, 18 minut i 3 sekundy. A więc gdybyście się zastanawiali, dlaczego ostatnio są rzadziej filmy, to właśnie dlatego. Staramy się je znacznie bardziej dopracować, żeby były dla was lepsze, ciekawsze, fajniejsze. I póki co nie zostaje mi chyba już nic innego, jak po prostu iść spać. Siemanko ekipo Friza, witam was już po drugiej nocy w samochodzie. Czuję się troszeczkę połamany, ale to nic. Mamy godzinę 7:35. Ja się naprawdę wyspałem. Pytanie w takim razie tylko, ile zapłacę za bilet tutaj? Albo grosze, albo fortunę, jestem bardzo ciekaw. Cześć, cześć! Dawno się nie widzieliśmy. O Jezus, co ty mi tu wchodzisz?
Idziemy sprawdzić, ile ten parking kosztował. Do zapłaty jest tylko 5 zł. Kręcimy go, że wyszło 150.
Ile?
150.
Nie, <laughs> nie ma opcji. Widzę, że kłamiesz jak nic. 5 zł? To jest najtańszy hotel w moim życiu. <laughs> Muszę jeszcze wytrzymać ponad 8 godzin w samochodzie. Nogi bolą, plecy bolą, alergia mnie łapie, ale choćby świat się walił i tak musimy to zrobić.
Mamy 42 godzinę wyzwania. Pojechaliśmy na śniadanie tam, gdzie zawsze, zamówiliśmy czarną kawę z kostkami lodu, jak zawsze, i zadałem pani pytanie, na które odpowiedzi nie znają nawet amerykańscy naukowcy.
Czy myśli pani, że jest realne spędzić w samochodzie 8 godzin bez przerwy?
Nie.
No dobrze, to tyle. Dziękuję w takim razie. Ta przemiła pani nie była świadoma, co tu się stało. Mam taki wniosek, że jak byłem w najmniejszym apartamencie, to tam największym problemem był brak okna i świata, ale miałem łazienkę. Tu z kolei nie mam łazienki, ale mam piękne okno i świat. Mogę jechać gdzie chcę.
Ale ty wczoraj byłeś już na skraju załamania nerwowego, skarbie.
Nic z tych rzeczy ja sobie nie przypominam. Jedyne co to później się świetnie bawiłem. Tak, tym czymś <laughs> prawie wypadłem z samochodu, zebrałem trochę drewna i miałem na nie świetny pomysł.
Wiesz co to?
Ognisko.
Tak.
Pojechaliśmy na śniadanie, tam gdzie zawsze.
Jest tak przyjemnie dzisiaj, jest taki rześki wiatr.
Byłoby tutaj przyjemnie, gdybym nie siedział w tym samochodzie już, uwaga, <clears throat> 46 godzin. I robaki chcą mnie zjeść.
Najgorsze jest, że jesteśmy przyzwyczajeni do przebywania w samochodzie podczas drogi, w ruchu, a więc gdy spędzacie tyle czasu, a samochód jest w jednym miejscu, to powoduje, że można oszaleć. Zagrałem w chowanego sam ze sobą. To nie jest normalne. <laughs>
Została ostatnia godzina! I przez to, że stoimy cały czas w miejscu, jest to znacznie trudniejsze. Moglibyśmy pojechać jeszcze nie wiadomo gdzie, ale czuję się zmęczony i wiem, że nie mógłbym się tak skupić na drodze, jak powinienem. Jeżeli wy również jeździcie samochodem, to też zwracajcie uwagę, żeby nie jechać, gdy jesteście padnięci, zmęczeni albo nie potraficie się skupić. To jest niebezpieczne. 3, 2, 1, koniec! Udało się! Tak!
Zadanie wykonane i teoretycznie Wika powinna zostać oblana slime'em. Oczywiście została.
Pochyl się trochę.
Ale z racji, że na początku bardzo mi utrudniała, a jednak później, gdy wiedziała, że było mi naprawdę ciężko, to zaczęła mi pomagać i mnie wspierać, więc postanowiłem, że też wykonam karę razem z nią. Gdyby nie ona, to wyzwanie by się nie udało, a więc wspólnie mieliśmy super czas. Jeśli chcecie zobaczyć, jak super czasu nie miałem, to wbijajcie teraz na odcinek, w którym spędzałem 50 godzin w najmniejszym apartamencie na świecie. Pa, pa!